Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Dziś na warsztat bierzemy Fiata Seicento. Jest to Seicento dziewięćset. Co będziemy robić? Będziemy rozwiązywać problem nieświecących się kontrolek licznika. Szczególnie kontrolki świateł mijania, kontrolki wtrysków. Także zapraszam do oglądania. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od odkręcenia dwóch śrubek. Znajdują się tutaj na klucz gwiazdkowy. Wtedy będziemy mogli ściągnąć dolną osłonę stacyjki i odkręcić następnie dwie śrubki od górnej osłony stacyjki.
Jak widać, dolną osłonę mamy zdjętą. Żeby zdjąć górną osłonę stacyjki, musimy tu, nie pokażę tego bezpośrednio, ale tutaj jest taki wkręt, tam głęboko bardzo i z drugiej strony tak samo. Osłonę stacyjki już mamy zdjętą. Teraz, żeby zdemontować licznik, to trzeba odkręcić tu śrubkę. Tą. To jest imbus piątka. Tu śrubkę imbus piątka. I tam tutaj imbus piątka. Żeby wykręcić te imbusy, trzeba podpinać te wszystkie kostki elektryczne, bo dojście jest bardzo słabe. Dobra, licznik już jest odkręcony. Teraz musimy wziąć go delikatnie do góry. A, tutaj trzeba zwrócić uwagę, są takie dwa plastikowe bolczyki, także trzeba delikatnie wyszarpnąć licznik do góry, żeby ich nie połamać. Później trzeba wypiąć linkę przebiegu i trzy kostki. Tutaj jedna taka dłuższa, tam przy lince jedna krótsza i z tamtej strony jedna dłuższa. No i licznik z cieniasa już wyjęty. Teraz trzeba go tutaj rozebrać, rozpołowić. W tym celu trzeba wykręcić, nie wiem, czy będzie widać, tam jest schowana śrubka, tam jest schowana śrubka i tutaj te dwie śrubki.
No jedna osłona plastikowa już jest zdjęta. Wygląda tak. Teraz, żeby wyjąć cały ten e, mechanizm, licznik i te wszystkie lampeczki z tej drugiej obudowy, musimy odkręcić tutaj śrubkę i tutaj śrubkę. No ja już rozbroiłem sobie całkowicie ten licznik. Jestem już po wymianie żaróweczek i miałem tutaj jeszcze jedną usterkę, że tutaj zrobiło się zwarcie, nie było połączenia. No i po prostu tutaj nie świeciła kontrolka wtrysków, ręczny, tutaj też kontrolka ładowania, ta, i spalona była żaróweczka od kontrolki świateł mijania. Żeby wymienić taką żaróweczkę, należy po prostu tutaj wykręcić w lewą stronę żarówkę i trzeba ją, chwileczkę, nie łapie ostrości, o, złapało. Trzeba taką żarówkę wyjąć, wsadzić nową. To jest żarówka R pięć T pięć jeden przecinek dwa wata. Jak już ją wymienimy, wystarczy, że wsadzimy z powrotem, zakręcimy i to wszystko.